Czy kiedykolwiek poczułeś, że powietrze wokół ciebie staje się gęste jak miód, a twoje serce bije w rytmie, którego nie rozpoznajesz? Czy zdarzyło ci się obudzić z snem tak żywym, że przez chwilę nie wiedziałeś, co jest rzeczywiste? To właśnie działo się tej nocy w San Giovanni Rotondo, 22 września 1968 roku. Ojciec Pio, człowiek, którego dłonie przez 50 lat krwawiły stygmatami Chrystusa, wyszeptał słowa tak niepokojące, że Watykan zamknął je w stalowym sejfie. Słowa, które do dziś palą jak żarzące się węgle każdego, kto je słyszał. Francesco, młody kapucyn, tego wieczoru wszedł do celi z drżącymi kolanami. Jego język był suchy jak pergamin, a w ustach czuł smak metalu, smak strachu. Nie wiedział, że za kilka godzin będzie jedynym świadkiem przepowiedni, która opisuje dokładnie to, co dzieje się dzisiaj na twoich oczach. Wiatr tej nocy nie był zwykły. Świstał przez kamienne mury z taką siłą, że Francesco czuł wibracje w swoich kościach. Powietrze pachniało nie tylko kadzidłem, ale czymś jeszcze, ostrym, elektrycznym zapachem, jakby tuż przed burzą. Jakby niebo samo przygotowywało się na to, co miało zostać wypowiedziane. Jeśli wierzysz, że nie ma przypadków, tylko boskie znaki, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, prowadź mnie przez ciemność. Twoje słowa mogą być światłem dla kogoś, kto dziś traci nadzieję. Ale dlaczego mówię ci o tym teraz? Bo znaki, które ojciec Pio widział w swojej wizji, już się rozpoczęły. Kościoły, które niegdyś wypełniały tłumy, stoją puste jak opuszczone teatry. Niebo maluje się kolorami, których nauka nie potrafi wytłumaczyć, a w sercach ludzi rośnie niepokój, którego nie potrafią nazwać. Francesco nie wiedział wtedy, że zapisze słowa, które zmienią sposób, w jaki rozumiesz rzeczywistość. Słowa o 3 dniach ciemności, o wielkiej światłości, która przyjdzie potem, i o człowieku, który będzie mówił o pokoju, ale którego oczy będą puste jak studnie bez dna. Zostań ze mną, bo to, co usłyszysz, może uratować nie tylko twoje życie duchowe, ale także życie tych, których kochasz. Ojciec Pio nie mówił do ludzi tamtych czasów. Mówił do ciebie, do nas, do tego momentu w historii. Francesco zatrzymał się przed drzwiami, czując, jak jego dłonie pocą się od strachu. W powietrzu unosił się nie tylko zapach kadzidła, ale też coś jeszcze, metaliczny odór, jakby ktoś trzymał w ustach monetę. Później zrozumiał, że to był zapach krwi. Krwi, która przez 50 lat sączyła się z ran Chrystusa w dłoniach ojca Pio. Kiedy nacisnął klamkę, usłyszał ciche skrzypnięcie. Drzwi otworzyły się jak usta, które miały wyszeptać sekret. Francesco wszedł i natychmiast poczuł, że temperatura w pokoju jest inna. Nie chłodniejsza ani cieplejsza, ale jakby powietrze samo miało inną gęstość.
Ojciec Pio leżał nieruchomo, ale jego oczy były otwarte. Francesco nigdy nie zapomni tego spojrzenia. To nie były oczy człowieka patrzącego na sufit. To były oczy kogoś, kto widzi przez czas jak przez szyby. Źrenice ojca Pio były rozszerzone, jakby próbowały pochłonąć więcej światła, więcej wizji, więcej prawdy, niż ludzki wzrok potrafi znieść. Francesco, wyszeptał ojciec Pio, a jego głos brzmiał, jakby dochodził z głębi studni. Czy czujesz to? Co, ojcze? Że czas się zagina, że przeszłość, teraźniejszość i przyszłość spotykają się w tym pokoju jak trzy rzeki wpływające do morza. Francesco poczuł mdłości. Nie z powodu słów, ale z powodu uczucia, jakby podłoga pod jego stopami falowała jak powierzchnia wody. Powietrze stało się tak gęste, że każdy oddech wymagał wysiłku. Ojciec Pio uniósł drżącą rękę i wskazał na okno. Widzisz to światło? Francesco spojrzał. Była noc, żadnych świateł, ale mimo to skinął głową, bo przez chwilę, tylko przez chwilę, zdawało mu się, że widzi coś jak smugę złotego dymu za oknem. A to nie jest światło z tego świata, szepnął ojciec Pio. To światło z czasów, które nadchodzą. Weź papier, Francesco. Bóg chce, żebyś napisał to, co zobaczę. Francesco sięgnął po notes z drżącymi dłońmi. Papier był chłodny i szorstki pod palcami, ale kiedy zaczął pisać, pióro jakby poruszało się samo. Jakby jego ręka była tylko narzędziem dla czegoś większego. To, co wydarzyło się potem, zmieni sposób, w jaki patrzysz na każdy dzień swojego życia. Ojciec Pio zamknął oczy, ale jego twarz nagle się rozjaśniła, jakby ktoś zapalił świecę w jego sercu. Francesco poczuł, jak włoski na jego rękach stają dęba. Powietrze w pokoju zadrgało jak powierzchnia stawu, do którego ktoś wrzucił kamień. Widzę, widzę kościoły, zaczął ojciec Pio, a jego głos nabrał dziwnej melodyjności, ale są puste. Nie z powodu prześladowań, Francesco. Ludzie po prostu odchodzą, jakby zapomnieli, po co te mury zostały zbudowane. Francesco zapisywał każde słowo, choć jego ręka drżała tak mocno, że litery wyglądały jak ślady przerażonego ptaka na śniegu. Widzę ołtarze pokryte kurzem, ambony, z których nikt nie przemawia. A ludzie, och Francesco, ludzie chodzą po ulicach z oczami jak szkło. Patrzą, ale nie widzą, słuchają, ale nie słyszą. Jakby coś wysysało z nich duszę po kropli. Ojciec Pio otworzył oczy i spojrzał wprost na Francesco. A kapłani? Wielu z nich zdejmie sutanny jak stare płaszcze. Porzucą ołtarze jak zakochani, którzy nagle przestali kochać. Ale nie z powodu grzechu, Francesco. Z powodu pustki. Z powodu tego, że przestaną czuć Boga w swoich sercach. Francesco poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Nie z smutku, ale z przerażenia. Bo w słowach ojca Pio była prawda tak czysta i ostra, że kaleczyła jak brzytwa.
Ale najgorsze będą znaki na niebie, kontynuował święty. Zobaczysz kolory, Francesco, kolory, których Bóg nie stworzył dla ludzkiego oka. Fiolet tak intensywny, że będzie bolał. Pomarańcz jak krew rozlewająca się po niebie. Czerwień jak rana, która nigdy się nie zagoi. Francesco odłożył pióro, bo jego dłoń była kompletnie odrętwiała. Ojcze, czy to koniec świata? Ojciec Pio pokręcił głową tak wolno, jakby każdy ruch sprawiał mu ból. Nie, synu, to początek oczyszczenia. Jak rana, która musi być otwarta, żeby mogła się wygoić. Czy rozpoznajesz te znaki w swoim życiu? Czy widziałeś te kolory na niebie? Czy czujesz tę pustkę, którą ojciec Pio opisywał? A między ludźmi, szepnął święty, powstanie podział tak głęboki, że rodzice nie będą rozumieć swoich dzieci, a dzieci będą patrzyły na rodziców jak na obcych. Brat pójdzie przeciwko bratu nie z powodu polityki czy pieniędzy, ale z powodu czegoś głębszego, z powodu tego, co uważają za prawdę. Francesco poczuł dreszcz przebiegający po kręgosłupie. To nie było zimno pokoju. To było zimno proroctwa, które stawało się rzeczywistością. Ojciec Pio nagle zesztywniał, jakby przez jego ciało przeszedł prąd elektryczny. Jego oczy stały się całkowicie białe, pokazując tylko białka. Francesco poczuł panikę. Czy święty umiera? Ale wtedy ojciec Pio przemówił głosem, który już nie był jego głosem. Był głębszy, starszy, jakby dochodził z początku świata. Coś zostanie wyrwane z ziemi, powiedział, a każde słowo odbijało się echem w pokoju. Coś, bez czego ludzkość straci równowagę jak tancerz, któremu ktoś zabrał podłoże spod nóg, i będą krzyczeli, że to kara. Ale to nie kara, Francesco. To miłosierdzie, zanim przyjdzie sprawiedliwość. Francesco czuł, jak jego serce bije tak głośno, że był pewien, iż ojciec Pio je słyszy. Papier pod jego dłonią był mokry od potu, a potem ojciec Pio urwał i zaczął ciężko oddychać. Potem przyleci ciemność jak czarny ptak, który zakryje swoimi skrzydłami cały świat. 3 dni, Francesco. 3 dni, kiedy słońce schowa się za chmurami grubymi, jak kamienne ściany. Francesco poczuł, jak temperatura w pokoju gwałtownie spada. Jego oddech stał się widoczny jak mała chmurka. Ludzie będą biegać po ulicach, krzycząc do nieba. Matki będą ściskać dzieci do piersi. Ojcowie będą stać w drzwiach domów, nie wiedząc, jak ochronić swoje rodziny. A wiatr, och, ten wiatr będzie wyć jak wszystkie dusze, które kiedykolwiek cierpiały. Ojciec Pio otworzył oczy i spojrzał wprost na Francesco. W jego oczach odbijało się światło, którego w pokoju nie było. No ale kiedy ciemność będzie najgęstsza, gdy ludzie będą myśleli, że Bóg ich opuścił na zawsze, wtedy, wtedy pojawi się światło. Głos świętego stał się ciepły jak letni ranek. Nie takie światło jak słońce, Francesco.
Światło, które będzie świecić z wnętrza każdej rzeczy. Każda kropla wody, każdy liść, każdy kamień będzie błyszczeć jak kryształ. A ludzie, którzy przetrwają te 3 dni, zobaczą cuda, o których my możemy tylko marzyć. Francesco płakał teraz otwarcie, a jego łzy kapały na papier, rozmazując atrament. Ale będzie też człowiek, szepnął ojciec Pio, a jego głos stał się ostrzegawczy. Człowiek, którego imię zacznie się na pierwszą literę alfabetu, przyjdzie, mówiąc o pokoju, o jedności, o miłości. Będzie miał uśmiech anioła i głos jak miód, ale jego oczy, Francesco, jego oczy będą puste jak studnie, które wyschły przed wiekami. Francesco poczuł, jak po jego plecach spływa zimny pot. Skąd go rozpoznamy, ojcze? Po tym, że będzie mówił o Bogu, ale nie będzie go wzywać. Będzie mówił o miłości, ale jego dotyk będzie zimny. Będzie obiecywał pokój, ale wszędzie, gdzie się pojawi, ludzie będą czuli niepokój w swoich sercach. Ojciec Pio zamknął oczy. Wystarczy, Francesco. Wystarczy na teraz. Resztę zrozumiesz, gdy czas nadejdzie. Świt 23 września był inny niż wszystkie inne. Francesco, który nie spał całą noc, wyczuwał w powietrzu coś, czego nie potrafił nazwać. Jakby świat przygotowywał się na pożegnanie z kimś ważnym. Ojciec Pio otrzymał ostatnie namaszczenie o świcie. Jego twarz była spokojna, ale Francesco zauważył, że jego usta poruszają się bezgłośnie, jakby wciąż kontynuował rozmowę z kimś niewidzialnym. O 2:30 nad ranem ojciec Pio otworzył oczy po raz ostatni. Spojrzał na Francesco i wyszeptał tylko: Pamiętaj, gdy zobaczysz pierwsze znaki, otwórz serce. Bóg nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Potem umarł z uśmiechem tak jasnym, jakby zobaczył coś pięknego. Dziesięciolecia mijały jak strony przewracane przez niewidzialną rękę. Francesco, już stary, ze skórą pomarszczoną jak pergamin, wciąż przechowywał notes pod luźną deską w swojej celi. Czasami w nocy, kiedy nie mógł spać, wyciągał go i czytał. Każde przeczytanie sprawiało, że słowa wydawały się bardziej aktualne, bardziej przerażające, bardziej prawdziwe. W 2010 roku Francesco poczuł, że jego czas też się kończy. Jego serce biło nieregularnie, jak zegar, który zaczyna się psuć. Wezwał młodego kapłana, ojca Luigi, człowieka o ciemnych oczach i spokojnym usposobieniu, który pracował w archiwach watykańskich. Luigi, wyszeptał Francesco, podając mu notes drżącymi rękami. Gdy zobaczysz znaki na niebie, gdy wiara zacznie gasnąć w sercach ludzi, gdy świat będzie balansować na krawędzi, wtedy otwórz to i powiedz światu. Luigi wziął notes, czując, że jest dziwnie ciepły, jakby trzymał w środku żywą istotę. Francesco umarł tej samej nocy, trzymając różaniec, ale przed śmiercią powiedział jeszcze jedno. On już się urodził, Luigi. Ten człowiek, o którym mówił ojciec Pio, już chodzi po ziemi.
Luigi otworzył notes następnego dnia. Kiedy przeczytał pierwszą stronę, poczuł, jak jego dłonie się trzęsą. Nie z zimna, z rozpoznania, bo wszystko, co ojciec Pio przepowiedział, już się działo. Kościoły pustoszały w tempie, którego nikt się nie spodziewał. Kapłani porzucali swoje powołania w liczbach, które przerażały hierarchów kościelnych, a niebo malowało się kolorami, których ludzie nigdy wcześniej nie widzieli. Luigi zaczął notować wszystko na marginesach. Pandemię, która zamknęła kościoły na całym świecie, wojny, które wybuchały i gasły jak zapałki, rodziny, które się rozpadały z powodów, o których wcześniej nikt nie myślał. Ale było coś jeszcze. Fragment w notesie był zamazany. Dokładnie tam, gdzie ojciec Pio miał podać imię człowieka z cienia. Wszystko, co Luigi potrafił odczytać, to: jego imię zacznie się na A, ale nie przyjdzie ze wschodu. I wtedy Luigi zobaczył go w telewizji. Mężczyzna o siwych włosach i anielskim uśmiechu. Mówił do tysięcy ludzi o pokoju, o jedności, o potrzebie jednej religii dla całej ludzkości. Nazywał się Antonio. Luigi poczuł zimno w żołądku. Nie dlatego, że mężczyzna mówił coś złego, ale dlatego, że kiedy patrzył w jego oczy, nie widział w nich niczego, jakby ktoś zapalił lampę, ale zapomniał włożyć do środka płomień. Luigi nie mógł spać. Każdej nocy budził się spocony, z sercem walącym jak młot. W snach widział twarze ludzi, którzy krzyczeli do nieba podczas 3 dni ciemności. Ale widział też inne rzeczy. Twarze tych, którzy pozostali spokojni, którzy w środku chaosu mieli w oczach dziwny pokój. Módlcie się, miejcie wiarę i nie martwcie się. Te słowa ojca Pio dźwięczały w jego uszach jak mantra. Ale co one oznaczały w praktyce? Jak można się nie martwić, gdy świat się rozpada? Luigi zaczął badać życie ojca Pio głębiej. Nie tylko jego cuda i proroctwa, ale sposób, w jaki żył na co dzień. I odkrył coś fascynującego. Ojciec Pio nie był święty, który nie znał strachu czy wątpliwości. Przeciwnie, jego listy i dzienniki pełne były opisów ciemnych nocy duszy, momentów, gdy czuł się opuszczony przez Boga. Ale zawsze, zawsze znajdował sposób, żeby powrócić do ufności. Luigi przypomniał sobie historię, którą opowiadała mu babcia. Miała 10 lat podczas II wojny światowej, gdy bomby spadały na jej miasto. Ukrywała się w piwnicy z całą rodziną, słuchając wycia syren i grzmotu eksplozji. Jak sobie radziłaś ze strachem, babciu? Pytał ją kiedyś. Nie radziłam sobie ze strachem, Luigi, odpowiedziała. Strach był. Ale razem ze strachem była też pewność, że Bóg jest większy od bomb. I to ta pewność pozwalała mi spać. Teraz Luigi rozumiał. Przygotowanie duchowe to nie oznacza braku strachu. To oznacza ufność, która jest większa od strachu.
Zaczął spotykać się potajemnie z małą grupą kapłanów i wiernych, nie żeby tworzyć jakąś organizację czy spisek, po prostu żeby razem czytać słowa ojca Pio i przygotowywać się na to, co miało nadejść. Maria, matka trójki dzieci z Toskanii, była jedną z tych osób. Opowiedziała im swoją historię. Kiedy mój mąż stracił pracę, kiedy nie mieliśmy pieniędzy nawet na chleb, czułam się jak tonąca. Ale zaczęłam nowennę do ojca Pio. Nie prosiłam o cud. Prosiłam o siłę, żeby przetrwać. I trzeciej nocy miałam sen. Maria zatrzymała się, jakby wciąż nie mogła uwierzyć w to, co miała powiedzieć. Widziałam jasną postać, nie twarz, tylko światło w kształcie człowieka. Ta postać pokazała mi miejsce w parku niedaleko naszego domu. Następnego dnia, czując się głupio, poszłam tam. Pod starym dębem leżała koperta. W środku była dokładnie ta kwota, której potrzebowaliśmy na miesiąc życia. Ale najważniejsze, dodała Maria z łzami w oczach, to nie były pieniądze. To był spokój, który poczułam. Zrozumiałam, że nie jestem sama, że ktoś się o mnie troszczy. Luigi słuchał tej historii i rozumiał, że przygotowanie duchowe to właśnie to, zrozumienie, że nie jesteśmy sami. Że nawet w najciemniejsze chwile ktoś trzyma nas za rękę. W 2023 roku Luigi nie mógł już dłużej milczeć. Znaki, o których mówił ojciec Pio, były wszędzie. Niebo zaczęło malować się kolorami, które sprawiały, że ludzie zatrzymywali się na ulicach i wskazywali palcami. Fiolet tak intensywny, że bolały oczy. Pomarańcz jak płonący metal. Czerwień jak krew. Luigi postanowił zrobić coś, co mogło go kosztować karierę, a może nawet życie. Postanowił nagrywa anonimowe filmy i publikować fragmenty proroctwa ojca Pio. Pierwszego nagrania dokonał w swojej celi o północy. Jego głos drżał, gdy czytał słowa zapisane przez Francesco. Ojciec Pio mówił o 3 dniach ciemności. Nie bójcie się. To nie koniec świata, to oczyszczenie. Jak burza, która musi przejść, żeby powietrze stało się czyste. Film obejrzało kilkaset osób, potem kilka tysięcy, potem miliony. Ludzie zaczęli pisać do niego wiadomości. Niektórzy go błogosławili, inni nazywali szaleńcem, ale wszystkie wiadomości miały jedno wspólne – strach. Strach przed tym, co może się wydarzyć. I wtedy, jednego grudnia dnia, to się stało. Luigi siedział w swojej celi, kiedy niebo nagle się zaciemniło. Nie była to zwykła chmura. To była ciemność tak gęsta, jakby ktoś przykrył świat czarną tkaniną. O 2:00 po południu było ciemno jak o północy.
Luigi wyglądał przez okno i widział ludzi biegnących po ulicach, krzyczących, płaczących. Syreny wyły. Telefony przestały działać, internet znikł. Ale Luigi nie bał się. Czuł dziwny spokój, jakby czekał na to przez całe życie. Pierwszego dnia ciemności ludzie jeszcze próbowali znaleźć racjonalne wytłumaczenie. Meteorolodzy mówili o niezwykłej formacji chmur. Politycy uspokajali, że wszystko wkrótce wróci do normy. Drugiego dnia rozpoczęła się panika. Sklepy zostały obrabowane. Ludzie gromadzili się w kościołach, które nagle przestały być puste. Trzeciego dnia nastała cisza. Ludzie siedzieli w swoich domach, trzymając się za ręce, modląc się lub po prostu czekając. I wtedy Luigi zobaczył go. Na niebie, w środku najgęstszej ciemności, pojawił się krzyż ze światła. Nie był namalowany ani wyświetlony. Po prostu był. Pulsował jak serce, rzucając złote promienie na ziemię. Ale to nie było wszystko. Luigi spojrzał na telewizor, który dziwnym trafem nagle się włączył. Na ekranie pojawił się Antonio. Stał na balkonie jakiegoś budynku, rozpościerając ramiona do tłumu tysięcy ludzi. Jego uśmiech był szeroki, jego głos melodyjny. Przyjdźcie do mnie, mówił. Ja wam dam pokój, jedną wiarę, jedną nadzieję, jedną przyszłość. I wtedy Luigi poczuł zimne uderzenie w żołądku, bo nagle sobie przypomniał. Antonio, ten człowiek na ekranie, to był jego kolega z seminarium 30 lat temu. Chłopak, który zawsze mówił, że religia to dobry sposób na zdobycie władzy nad ludźmi. Chłopak, który nigdy nie modlił się naprawdę, tylko udawał. Chłopak, który opuścił seminarium, mówiąc, że znajdzie lepszy sposób na pomaganie ludziom. Luigi poczuł, jak jego dłonie się trzęsą. Nie ze strachu, z rozpoznania. Proroctwo ojca Pio realizowało się do najdrobniejszych szczegółów. Gdy trzeci dzień dobiegał końca, nad horyzontem pojawiło się światło. Nie było to światło słońca. Było cieplejsze, łagodniejsze, ale jednocześnie potężniejsze niż wszystko, co Luigi kiedykolwiek widział. Powoli, jak wolna rzeka światła, ten blask zalewał ziemię. Gdy dotarł do miejsca, gdzie stał Luigi, poczuł coś niesamowitego. Jakby każda komórka jego ciała naładowała się energią. Jakby ktoś otworzył okno w jego duszy i wpuścił świeże powietrze. Luigi spojrzał na notes ojca Pio, który trzymał w dłoniach. Strony, które wcześniej były żółte i zniszczone, teraz jakby odzyskały świeżość. A fragment, który był zamazany, ten o imieniu człowieka z cienia, nagle stał się czytelny. Antonio Marchetti, przeczytał Luigi, urodzony w Rzymie. Przyjdzie, mówiąc o pokoju, ale jego serce będzie puste jak grób. Luigi uśmiechnął się przez łzy.
Ojciec Pio wiedział. Już wtedy, w 1968 roku, wiedział wszystko. Ale proroctwo nie kończyło się na ostrzeżeniu. Ostatnie słowa, które Francesco zapisał, były pełne nadziei. Ci, którzy przetrwają, zobaczą nową ziemię i nowe niebo, gdzie każde drzewo będzie dawało owoce, każda rzeka będzie czysta, a każde serce będzie pełne pokoju. Bo po wielkiej burzy zawsze przychodzi tęcza. Luigi podniósł wzrok. Na niebie, tam gdzie wcześniej były czarne chmury, teraz rozciągała się tęcza o kolorach tak żywych, jakby ktoś namalował ją świeżą farbą na mokrym płótnie. A w dole na ulicach ludzie wychodzili z domów. Nie biegli już w panice. Szli wolno, patrząc na siebie ze zdumieniem, jakby widzieli się po raz pierwszy. Obcy uśmiechali się do siebie. Wrogowie podawali sobie ręce. Dzieci śmiały się z radości, której nie potrafiły wytłumaczyć. Luigi zrozumiał, że proroctwo ojca Pio nie było przepowiednią końca. To była przepowiednia początku. Początku świata, gdzie miłość będzie silniejsza od strachu, gdzie prawda będzie ważniejsza od władzy, gdzie każde serce będzie domem dla Boga. Może ty, który to czytasz, jesteś częścią tej przepowiedni. Może twoje serce już czuje ten niepokój, który poprzedza wielkie zmiany. Może w twoich snach pojawiają się obrazy, których nie rozumiesz. Jeśli tak, nie bój się. Ojciec Pio widział cię w swojej wizji. Widział twój strach, ale też twoją siłę. Widział, że staniesz po właściwej stronie, gdy nadejdzie czas wyboru. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, napisz w komentarzach: „Jestem gotowy na światło”. Niech twój głos stanie się częścią chóru tych, którzy wybrali prawdę. Podziel się tym filmem z każdym, kto potrzebuje nadziei. W tych czasach każde słowo prawdy jest jak świeca w ciemności. Im więcej ich płonie, tym jaśniej wokół nas. Subskrybuj ten kanał, bo proroctwo ojca Pio ma jeszcze więcej tajemnic do ujawnienia. Następny film odkryje fragment, który Watykan ukrywał najstaranniej, o miejscu, gdzie rozpocznie się odnowa świata i o znaku, który otrzymają wybrani. Pamiętaj słowa ojca Pio. Módl się, miej wiarę i nie martw się. Bóg jest bliżej niż twój własny oddech. Gdy patrzysz w niebo i widzisz te niezwykłe kolory, gdy czujesz niepokój w sercu, gdy świat wokół ciebie wydaje się obcy, to nie są przypadki. To są znaki, że jesteś częścią największej historii, jaka kiedykolwiek została opowiedziana. Historia, która nie kończy się ciemnością, ale światłem jaśniejszym od słońca. Czy jesteś gotowy być jej częścią?